Szanowni Państwo, jubileusz to czas zadumy i refleksji, ale to również czas, kiedy należy wypowiedzieć te przysłowiowe dziękuję.
Jako przedstawiciele całej społeczności uczniowskiej chcemy złożyć na ręce pani dyrektor, dla całego grona pedagogicznego i pracowników szkoły najserdeczniejsze życzenia kolejnych tak wspaniałych lat wypełnionych sukcesami i osiągnięciami całych pokoleń.
Bardzo mi miło Państwa tutaj widzieć. I to stulecie jest dla mnie bardzo ważne, ponieważ brałam udział i w dziewięćdziesięcioleciu, w dziewięćdziesięciopięcioleciu, jeszcze jako uczennica i ledwie absolwentka. I to jest dla mnie taka okazja, żeby podziękować. Ta szkoła nauczyła mnie samodzielności, nauczyła mnie tego, że jestem kimś wartościowym. Jest tutaj wiele wspaniałych profesorek, profesorów, e, którzy są tutaj i trzymają za nas <laughs> dzisiaj bardzo mocno kciuki. I jestem wam niesamowicie wdzięczna, bo dzięki temu nie wstydzę się dzisiaj stanąć na tej scenie, ale też nie wstydzę się stanąć przed studentami i prowadzić zajęcia. Więc bardzo serdecznie wam dziękuję i uważam, że Ekonomik to naprawdę najlepszy możliwy wybór.
Tworzenie wspólnoty, wzajemne relacje, te przyjaźnie i te więzy, które wtedy się zadzierzgnęły, nawet z naszymi nauczycielami i z wychowawczynią. Życzę, żeby ta szkoła miała tę wspaniałą wartość, obok wiedzy, obok nauki, którą zawsze można gdzieś dopracować później, ale żeby dawała to, czego nie można zaprzepaścić, wspólnotę.